Witam Was serdecznie. Dzisiaj takie króciutkie preludium do tego odcinka. Wracam właśnie ze spotkania zorganizowanego przez bank. Porozmawiajmy o potrzebach rolników i o rolnictwie węglowym. Zostałem zaproszony przez mojego doradcę, którego bardzo lubię. No, to nie jest jego chyba pomysł, inicjatywa, gdyż no, to jest tylko doradca. I na tym spotkaniu było o, może trzydzieści pięć czterdzieści osób, czterdziestu rolników. No, z ciekawością pojechałem zobaczyć, co oni proponują, jak, jak to widzą. Przedstawili nam ofertę bankową, ale co mnie przeraziło. Wyszedłem z tego spotkania po pierwszej połowie, bo obawiałem się większego prania mózgu. Propaganda Zielonego Ładu. No, to jest niedopuszczalne, w jakiej formie został przedstawiony nam problemy świata. Znaczy ja nawet nie wiem, nawet nie wiem, jak wam to powiedzieć. Problemy całego świata, a Europa została nazwany, nazwana całym światem. I ten cały świat, czytaj Europa, walczy o to, aby klimat się poprawił na ziemi i my jako rolnicy jesteśmy bardzo mocno zobowiązani do tego, aby no niestety brać w tym wszystkim udział, bo jest wielka szansa, że my to naprawimy, że Europa ma wielki pomysł na to, jak to zrobić, a my powinniśmy to wspierać i tak dalej, i tak dalej. Czyli po prostu pranie mózgu Zielonym Ładem, ciąg dalszy albo, nie wiem, kontynuacja, no, no po prostu dramat. Ja wyszedłem z tego spotkania lekko taki zniesmaczony, zresztą minęła już godzina od powrotu i ja dopiero to nagrywam, lekko taki zniesmaczony z tego względu, że w zeszłym roku żeśmy o to walczyli, blokowaliśmy drogi o to, żeby tego Zielonego Ładu nie było, żeby ludzie zrozumieli, że to jest ściema, że ta cała Europa yy, niestety yy, no nic, choćby przestali dzisiaj produkować wszystko, co yy, truje atmosferę, to jest tylko chyba pięć procent tego, co robi cały świat, a cały świat, włącznie dzisiaj z Ameryką, gdzie wygrał Trump, yy, ma to w nosie. I no, zdaję sobie sprawę, że to, co dzisiaj powiedziałem, obetnie mi zasięgi tego filmu, ale jeżeli nie będziemy mówić głośno o takich rzeczach, no to po prostu nasza cywilizacja i nasza kultura upadnie, bo jak nie zaczniemy się bronić przed takimi debilizmami i nie będziemy tej wiedzy wypuszczać w eter, to będzie naprawdę no kiepsko. I mi się to po prostu nie podoba. Ale powiedziałem, co czułem. Jedziemy. Jedziemy, pokażę Wam, jak to Unia Grudziądz pług, czyli polski pług, dawno temu wyprodukowany, nie wiem ile on go ma lat, Kryje kukurydzę. No trochę będzie ciężko, bo mamy też już taką aurę zimową, zrobiła się w przeciągu paru minut, zobaczcie. Więc, ale jeszcze coś może odkryjemy na tym polu. Emil orze. I wpadłem na pomysł, bo powiem Wam, że przechodza, przechadzałem się po moich podziemiach, mam taki garaż i pokażę Wam, co znalazłem. Odkryłem, zapomniałem, że to mam. Wpadłem na pomysł rozszerzenia produkcji gamy w moim gospodarstwie. Też jestem ciekawy waszej opinii, czy takie coś pójdzie u mnie, bo ja mam wszędzie daleko, u mnie, wokół mnie nie ma nie wiadomo jakich producentów krów, a wpadłem na pomysł, że będę produkował siano kiszone, żeby jednak urozmaicić i powiększyć dochód tego gospodarstwa, a są ziemie, gdzie po prostu się nie opłaca jechać kombajnem. Subskrypcje, dzwoneczki, co tam jeszcze i tak dalej, i tak dalej. Nie zapomnijcie, błagam. Nie, nie błagam, nie, absolutnie nie błagam, proszę. Niestety, moi drodzy, ale nie zdążyłem. Po prostu chłopaki zaorali yy, ten kawałeczek i nie miałem co pokazać, ale obiecuję Wam, że czekajcie, wyjdę do lepszego światła, żeby był bardziej wiarygodny i żeby w ogóle, w ogóle, nie chcę mi się tego zapalać. Obiecuję Wam, że yy, na pewno takie coś Wam też pokażę. No może jutro, może pojutrze będą. Czekamy teraz na paliwo. Yy, jeszcze orali coś, yy, generalnie nie orze w gospodarstwie, ale będą orali kawałeczek pod kukurydzę, a to, co teraz było zaorane, to było pod trawę z rolki, więc nie ma tutaj wyjścia, pod trawę trzeba orać. Ale idziemy, pokażę Wam, co znalazłem w garażu, o czym zapomniałem i nastroiło mnie to <laughs> do tego, żeby właśnie zwiększyć asortyment produkcji w moim gospodarstwie. Schodzimy do podziemi, do czeluści. Robi się ciemno, nastrojowo, coraz bardziej. Tu mamy specjalnie jak w tym, jak w Mad Maxie albo w Obcym. Pip, pip, pip. Otworzyć sobie i wchodzimy. O. Napotkałem najpierw takie coś, to już chyba widzieliście gdzieś też kiedyś. Eee, no, czeka w remoncie. Czeka na swoje pięć minut, ale w końcu te pięć minut nadejdzie. Nie jest to czterdziestka, to jest akurat mojego pracownika z firmy, sobie kupił coś takiego, bo po prostu chciał to odrestaurować i mieć coś ładnego. O, patrzcie. Ferguson. Fajnie to wygląda. Ja osobiście chciałbym taką dostać yy, czterdziestkę. Jak znajdę taką czterdziestkę, to sobie na pewno ją zrobię, a jak nie, to być może od niego to odkupię. Co wy na to? I to wyremontuję Emil ładnie. Yy, I jak powiedziałem, <laughs> ha, na sto tysięcy subskrypcji takie coś mogę przewidzieć do losowania. A? I co wy na to? Ale też na dziesięć tysięcy subskryp-, subskryp-, subskrypcji. Też coś tam y, chciałbym Wam y, zaoferować w nagrodę za to, że mnie oglądacie. Do tego jeszcze aż siedem, ale myślę, że to szybko minie. Y, I też Wam w najbliższych odcinkach pokażę, co będzie nagrodą albo, nie wiem, specjalnym podarunkiem ode mnie dla Was. Yy, Jeżeli osiągniemy, widzimy światło, jeżeli osiągniemy tą magiczną liczbę dziesięć tysięcy. A teraz idziemy zobaczyć i pokażę Wam, pokażę Wam, co odkryłem. Żeśmy robili zimowe. Patrzcie. A nie no, skuter nie, ale patrzcie tu. Tu mam więcej światła, więc będzie to bardzo ubogie światło. Zapomniałem po prostu, że to mam, słuchajcie. A to jest jeszcze, patrzcie, ze starych czasów krowowych, jak miałem krowy, takie coś, ha, taka kosiareczka, dwa przecinek sześć metra, o, dwa przecinek sześć metra, w bardzo dobrym stanie, obkosiła chyba pięć sezonów, no niecałe, nie, trzy sezony chyba, bo, bo resztę pożyczałem od kolegi. Przetrząsaczem specjalnym i tak sobie wymyśliłem, przecież na tych polach, gdzie właśnie teraz jadę, wokół fotowoltaiki, tam wiesz, gdzie zawsze zostaje po dwa, trzy, pięć hektarów, co tu zrobić? Ani kombajnem obrócić, ani opryskiwaczem. I sobie wpadłem na pomysł, że właśnie będę produkował yy, kiszonkę. Tylko ciekaw jestem, czy koło tego Szczecinka to pójdzie. Aczkolwiek jak miałem krowy, pamiętam, zostałem kiedyś, miałem chyba osiemset bel narobionych, krowy sprzedałem z dnia na dzień i te bele mi zostały i chyba w dwa czy trzy tygodnie wszystko zostało sprzedane. Także bądźmy dobrej myśli. Może macie też pomysł na to, jaką mieszankę na tą piątą klasę, czwartą, piątą klasę, trochę czwartej, ale liczmy, że to jest piąta. Mocna piątka, posiać, żeby ona w miarę szybko rosła. Z czym tą mieszankę zrobić, z jakąś domieszką lucerny, czy ewentualnie jakiejś koniczyny. Jak macie, no to piszcie, to jestem, jestem jakby chętny na taką wiedzę, bo, no bo mi to pomoże. Jadę teraz, znalazłem, dzięki Bogu, znalazłem śruby od Mercedesa, bo śnieg spadł i muszę żonie wymienić koła, ale ma inną, inne śruby i gdzieś zagubiłem, więc jadę zrobić to, no i zabiorę Was na to pole, gdzie ma być posiana, gdzie ma być realizowany mój pomysł. Muszę też kabel jeszcze tam odłączyć, bo na tym kablu robili fotowoltaikę, ale zapomnieli go zabrać, więc nożyce, syn i zobaczymy, jak coś mi kopnie, no to syn musi mnie też kopnąć. Przeżył. Trzymajcie kciuki.
A może byście chcieli też zobaczyć, co ja tutaj robię? Dajcie znać. Też mogę jakiś specjalny odcinek z tego szpitala nagrać. <laughs> Dojechaliśmy na miejsce, słuchajcie, właśnie tu w tym miejscu, gdzie jest ta fotowoltaika. Ale robi prąd, ale robi, powiem wam teraz. Uuu, chłopaki są zadowoleni, ale robi. Właśnie w tym miejscu, tutaj jest chyba półtora hektara i tam od płotu, tak wiecie, o tą stronę, e, ciągnie się też gdzieś, ja wiem, z półtora hektara. I tak sobie wymyśliłem, że, e, że właśnie zrobię tutaj trawę na kiszonkę. Nie wiem, piąta klasa i tam troszeczkę jest mocnej piątki, taka czwórka. Pięknie uprawimy i będzie zajęcie. Najgorsze jest to, że miałem wszystko do tego i wszystko sprzedałem. Ale jeszcze właśnie jadę na gospodarstwo zobaczyć, bo wydaje mi się, że jeszcze chyba coś, jakiś jeden z pół sprzęta zostało. Zobaczymy. Tak jak mówiłem, moi drodzy, tak jak mówiłem, wiedziałem, że coś jeszcze mam. Że nie wszystko zostało zhandlowane. O, chwytak! Haha, to bardzo ważna rzecz jest. I on naprawdę był taki dosyć raz, że niezawodny, a dwa, że nie rysował tych bel, nie, nie miał nigdzie z takiej oto firmy, też Polski. No i bardzo dobrze, jakby ktoś reflektował na piękny rębak, zapraszam, jest do kupienia. Ale powiem wam tak, moi kochani, że ile byśmy wiat nie wybudowali, ile byśmy hal nie postawili, to kurwa i tak nie ma na tego wszystkiego miejsca. I to, co powinno zostać schowane, stoi na zewnątrz. Ja nie mam pojęcia, o co tu chodzi. Zajechaliśmy jeszcze do tajemnego garażu najlepszego malarza i mechanika w okolicy. O, Emil! Jest! Proszę bardzo.
Zamykaj, nie chce się nagrać dzisiaj.
Co wy na to? I wieża jest Sony.
Tak, nie.
A.
Sony z Niemiec skończyło żywot.
Niemieckie się zepsuło?
Rodzice chyba dwadzieścia, dwadzieścia lat temu byli.
Co wy na to? Jakby ktoś potrzebował malowania, remontu, Bizon dwadzieścia zero, dwanaście zero jeden. Tanio nie będzie, ale będzie dobrze. Czy tanio będzie też? Dzisiaj nie ma nic tanio, nie?
Ale nie wiem, co to jest w stanie dzisiaj, tak.
Idę, mogę pokazać jeszcze maski?
Yy, tak, możesz pokazać maski, no.
O.
No i kurczaczki są. To jest prawdziwa wieś. Ćwirkają kurki. Patrzcie, to jest kawał polskiej historii. No, pomalowane. Co w nim zrobiłeś? Wszystko? Wszystko zrobiłeś? Są dwie kury.
Bo jajka znoszą.
Tylko dwa? Dwie?
No. Gdzieś te koła upchać, malować korpus.
Ale powiedz, wszystko zrobiłeś w tym ciągniku? Wszystko?
Przez cały.
Od początku do końca?
Od przodu do końca. Nie jest jeszcze to, co powinno być, bo jeszcze tam ten mechanizm różnicowy powinięty, bo już właściciel spółk finansowo.
No ile wyszedł remont całego od początku?
Niepełny, trzydzieści chyba cztery tysiące.
Samych części. trzydzieści cztery tysiące samych części. Na razie wygląda tak. Ale to już będzie wieczne. Wiecie, to jeszcze jest nie wszystko z trzydziestu pięciu tysięcy, bo tak jak Emil mówi, że są jeszcze zaniedbania, które, które tutaj się ciągną latami i żeby jeszcze to zrobić dobrze, to trzeba ile? Jeszcze zdychę.
Ja myślę, że zdychę lekko jeszcze trzeba, bez opon.
Bez opon i jeszcze bez kabiny.
Bez opon. Tak jak felgi jeszcze tutaj są, tak samo pognice.
A jakby chcieć tą maskę pogniecioną wymienić?
Maski sprzedałem, nie wiem, po tysiaku czy dwa, ale to, ale to już nowa jest niedostępna czterdziestowa, nie?
No ale to tysiąc tam pięćset.
Niby tam gdzieś Czesi mają dostępne. No tutaj jeszcze most, mechanizm różnicowy będzie, jakby chciał koło talerzowe skośne zrobić, to jeszcze trzeba mieć trzy i pół tysiąca, nie?
Ja pier...
Z łożyskami. Nowy mechanizm, on ma jeszcze obudowę wyrobioną, ja mu nowy sprzęt, bo nawet dałem, miałem w lepszym stanie, jak on, bo już tutaj marudził, nie?
Ja pierdzielę.
Ja do swojego nie założę, a niech ma, nie? Ramiona jakby chciał wymienić, to bo to jest też trochę powymieniane. Belki są, zobacz, jakie to jest rzeźba wszystko, nie? Belki ponaspawywane, nie? No to takie druciarstwo, nie? Zobacz. Dziś jak miałbyś tym normalnie funkcjonować w polu, to to się moment rozjedzie, nie?
No ale to chyba on to, on to będzie robił, czy co?
Jakieś osiem hektarów ma niby zostać ponoć. Ponoć. Mówił, że tam coś sprzedaje, jakiegoś piachu i tam kawałeczek sobie jakiś zostawia. A ma jeszcze jedną sześćdziesiątkę, nie? Ale tamto też kupił, to już szpilki widziałem, już rzeźba.
No ale to jest, wiesz, to do sadu jest, rozumiesz, żeby sobie można było w sadzie poprykolić i, i przyjemność mieć. Bo
No słuchaj, to kiedyś były ciągniki główne na dwadzieścia hektarów, warto pamiętać, nie? I to dawało radę, tylko mieliśmy troszkę inne lata, nie?
no nie inne lata mieliśmy, taki będzie kolor
Znaczy to lata, chodzi też o pogodę, nie?
no,
siedemdziesiąt czterdzieści pięć masz ral, poliuretan.
tego ustrojstwa.
Kolor ładny, siwy.
Ładny. Maska też ładna, mi się podoba ta maska.
Ładny jest ten zielony.
Bardzo ładna.
Nie jest taki, ten zgniła zieleń, jak to czterdziestka miała, nie?
Tak, taki jest żywy, że wiesz, że widać
No oni się chyba uparli na tą zgniłą zieleń. Nie wiem, ma przyjechać zobaczyć przyszłych złotych, jak pomaluje korpus, nie?
tyle kasy, ja pierdzielę.
Wiesz, przecież jakby chciał tą belkę czterdziestkową wyjebać, wstawić sześćdziesiątkową, to też następny tysiak.
Nie, to musi, jak już robić, to musi być oryginał, chłopie.
Ale tu nie ma, co tu masz oryginał?
No jak, masz oryginał, no a będziesz miał sześćdziesiątkową, a tak masz czterdziestkową.
To mistrzostwo świata facet ktoś zrobił. Yy, stworzeń właśnie tej swornika. Zrobił nakrętkę z drobnym gwintem do dociągania kasowania luzu. Mistrzostwo świata.
To mega ktoś to pomyślał i zrobił, nie? A z oryginału, nie weź oryginału, masz już kolumnę od sześćdziesiątki. Masz już kolumnę od sześćdziesiątki, silnik jest od pięćdziesiątki piątki, jak już tam mamy się czepiać czemu.
No, to... Eee, to już traci wartość.
Ja ci powiem tak, ja dzisiaj bym czterdzieści w życiu nie kupił.
No ale to nie chodzi o to, no bo chodzi, słuchaj, chodzi o wartość jakby taką tradycji.
Zapylone.
A tutaj masz, rozumiesz, kup...
To byś musiał kupić czterdzieści od dziadka, który miał to gdzieś w garażu pchane, zmarł albo zachorował i to sobie stało.
Tak.
To jest w stanie,
No ale to tylko, to tylko taka, tylko taka jest... Yy...
bo już z oryginalną taką, ja jak nowym,
No bo wrzucać takie pieniądze, czterdzieści pięć klocków, takie coś, to ja bym to wolał sprzedać i kupić naprawdę coś innego. To ci mówię od razu. No pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy to już kupisz, rozumiesz, coś, co, czym pojeździsz i możesz pomału sobie robić.
no wiesz, ale jest jeszcze, no ale jest,
Chyba że to jest naprawdę oryginał i to by sobie ładnie pracowało, wiesz, i zarabiało starzejąc się.
ale jest jeszcze, ale jeszcze w narodzie jest coś takiego jak sentyment i szacunek do maszyn, na których się zaczynało rozwijać gospodarstwo, nie?
Tak kogoś stać.
W moim przypadku, jak ja za pięćdziesiąt dałem dwadzieścia tysięcy, silnik wyniósł mnie dychę, to już masz trzydzieści, nie?
Ale kiedy to było?
No, jak te wariactwo się zrobiło covidowe, nie?
No ale to jeszcze, a teraz jest coraz gorzej.
A najlepsze jest to, że tym znajomym, od których go kupiliśmy, to jeszcze powiedzieliśmy, żeby poniżej dwudziestu nie schodzili za sześćdziesiąt, jak będą sprzedawać. Po czym za tydzień pojechaliśmy kupić <laughs> Także sami Sebata kręciliśmy.
<laughs> I ją kupili za dwadzieścia. <laughs>
Oni mieli dwie.
A sprzedałeś tą pięćdziesiąt piątkę?
Nie, zostaje.
Zostaje.
Za dużo włożyłem pieniędzy w nią. Mam cały nowy podnośnik. Yy, będę miał most, yy, nowy mechanizm zrobiłem.
No to powiedz sześćdziesiąt tysięcy już.
Ja nie chcę sprzedać, ona zostanie. Jest też taki potrzebny, nie? Niby niepotrzebny, a czasami pociągnij przyczepy, pół przyczepy, przestaw header.
Header, no.
No, jest taki komfort, że już kurczę uczepisz nawet głupi opryskiwacz i stoi z opryskiwaczem, nie? No i fotela czterdziestkowego nie wiedziałem, że one generalnie były wygodne, nie? Faktycznie fajnie amortyzuje. Tutaj jeszcze tata mówi, że są sprężyny wyrobione, nie? Myślałem, że generalnie to zawsze przepaść, nie? Tak jak dwudziestki ósemki miały na tym a, resorze, nie? Na stali sprężynowej.
No nie, nie mam pojęcia.
Jak to zasuwa po polu, no szok. Jest wygodniejsze jak te kunowskie później, nie? Tylko ładna, tapi, dobra tapicerka i wygląda to. Każdy musi sobie odpowiedzieć, czy komuś się chce tyle pakować, czy nie. Yy, gdyby z czasem zrobił skrzynię, z czasem most, zwolnicę. On mówi, że pięć lat temu jakiś majster przyszedł, mu zrobił zwolnicę. No fajnie wszystko, nie? Ale zaczął cylinderek chcieć, zaraz z tamtej strony nie zrobili, bo nie miał z kim. To się pozapiekało, yy, szczęki się kurczę po, porozchodziły, olej poszedł na spółosiek i do widzenia, nie? I dzisiaj zobacz, przychodzi facet, mówi, że on chce hamulce zrobić. Ja mówię, dobra, szczęki, bęben jak trzeba, cylinderek, rurki zawsze się każdą pierdoli, pompka, yy, Jak ja mam komu wycenić? Jak nie wymienisz uszczelniacza na półosi, nie zrobisz uszczelniacza na moście, jeżeli leci olej, no to to wszystko szlak trafia, bo idzie tędy olej. I jak masz komuś wycenić, że on tylko chce to?
Ale słuchajcie, co on mówi, bo taka jest prawda, bo jak już coś rozbierasz, to już musisz zrobić od początku do, do końca, bo zrobisz jedno i za chwilę przyjeżdżasz z reklamacją, panie cieknie, nie?
A to jest dziesiąty ciągnik, tak? Który gdzieś tam robimy komuś, jeżeli chodzi o te tam sześćdziesiątki czy czterdziestki, nie? No to patrzysz w większości na półosiach, bo łożyska są jeszcze oryginalne, masz już luz na tych sześćdziesiąt cztery dziesięć. No i nie wymienisz następnie kolejności rzeczy, no to wydasz na przykład tutaj, nie wiem, siedem stów za to, ale zaraz ci olej zaleje i nie chodzi, nie?
No. I, i źle pan zrobił.
No tak, ale jak już ktoś się dziwnie odzywa, to już tam nie ma, nie jest, nie, nie, to nie chodzi o to.
Nie odbierasz telefonu.
Nie istnieje coś takiego, że proszę pana, biorę na swoją odpowiedzialność. Nie ma nic takiego czegoś w mechanice, bo później stwierdzą, że może łożysko źle nabiłeś, a może uszczelniacz, a może... Nie ma coś takiego, żeby nikt się na to nie nadał nabrać, bo ja się raz na to dałem nabrać i poprawiłem to. No można powiedzieć, że wtedy stratny byłem, tak? No bo na coś się zgodziłem i narobiłem sobie tylko roboty, bo chciałem komuś tam trzysta złotych taniej zrobić.
<laughs> Za darmo zrobiłeś, no. Zrobić dobrze.
Nie, nie, co ty, dziś to wolę z dziećmi posiedzieć.
Oczywiście.
Marznąć tam w garażu. Na pewno będzie fajnie, nie? No bo to masz nagrane, jak on wyglądał, nie? I jak chodził.
Nie, jak chodził, to nie wiem, ty masz nagrane u siebie na kanale.
No i szkoda, że nie przyjechałeś, jak rozbieraliśmy silnik, nagrać, co się generalnie w silniku działo i to jest...
A zaraz wiesz, coś nowego rozbierał.
Tak, już są następne tam na hamulce. Właśnie o hamulcach wspomniałem, bo się szykują następne ciągniki. I jeden tydzień czasu mnie męczył, dlaczego to tyle ma kosztować, nie? <laughs> Ja nikogo nie zmuszam, ja mam roboty.
No przecież to kurwa tyle kosztuje, ile kosztuje, no przecież.
Ja mam, muszę, muszę Maseja robić, muszę pompę w szesnastce wymienić, muszę kurczę swoją pięćdziesiątkę.
Ale to kosztuje tyle, ile jest, kosztuje w sklepie. Przecież na częściach.
Ja nie mam wpływu dzisiaj na ceny. Ludzie mają pretensje, że ten, ja, ja nie chcę komuś tylko szczęk założyć, zostawić na przykład, zobacz, to jest, tu mamy, nie mam już czterdziestowych, nie ma znaczenia.
No właśnie, no.
No tak jak masz bęben, nie? I tutaj każdy wymienia tylko okładziny. A to masz, y, tą, ta część pracuje w moście, w obudowie. Tu wchodzi uszczelniacz. pięćdziesiąt osiem chyba na osiemdziesiąt. Yy, I tutaj generalnie u wszystkich są żery, bruzdy, to jest masakrowane. I co mi z tego, że panie, bo tutaj, że to jest, to mi to nie przeszkadza. Okej, ale tu nie uszczelni. I tu wtedy chlapie olej na to wszystko, nie? Ręcznie zaraz nie trzyma pali.
I, i czyja wina? Twoja.
No moja, no bo pewnie źle półoś wsadziłem.
Z krótkiego filmiku o durnych pomysłach, jak urozmaicić <laughs> i dołożyć sobie pracy w gospodarstwie, no jeszcze wkradł się epizod remontu czterdziestki. Powiem wam szczerze, że nie spodziewałem się, że tyle to wszystko kosztuje, tam nie licząc jeszcze robocizny, bo to same części były. No dzisiejsze czasy naprawdę cenami yy, przyprawiają o zawrót głowy. To, co się dzieje dzisiaj na rynku, to jest niesamowita rzecz.
Nie wiem, czy inflacja uwzględnia takie rzeczy, czy tylko jedzenie i picie, i alkohol, i fajki, ale naprawdę coraz mocniej się człowiek musi zastanowić nad kupnem nowego sprzętu, bo żadna dotacja tego nie pokryje. No i będą niestety nasze wioski chyba wyglądały trochę jak skansen taki zachodni, bo te czterdziestki, sześćdziesiątki się kończą i będzie coś, myślę sobie, że stare <laughs> renówki będą w nieskończoność remontowane. Obym się mylił. No koniec. Naprawdę ten chłopak, który występuje tutaj jako, jako mechanik, jako mój pracownik, na tym się zna, to jego jest jakby konik i polecam go, jak ktoś ma problem z czymś, to chętnie pomoże. Ale dalej w głowie mi stoją części, ceny za, za ten remont, ceny tych części. Szok. Dobra, wracając do tematu. Co tam myślicie na temat właśnie urozmaicenia i dodania pracy w tym gospodarstwie? No są to ziemie takie, które jakby, gdzie ta trawa ma rosnąć, gdzie ciężko jechać na jakiekolwiek opryski, no to tam dwa hektary, trzy hektary, to jest osiem kilometrów od bazy i zawracanie trochę takiej głowy. A trawa byłaby to jakąś taką alternatywą, żeby i uciec ze żniwami w takich kawałeczkach, no i jeszcze jednak coś zarobić, no bo, bo im więcej towaru różnorodnego, chyba tym mniejsze ryzyko straty, bo e, większe urozmaicenie jest. Pytanie jest tylko, czy koło mojego miasta to będzie szło. Ten rok będzie próbny. Jak macie, jak macie jakieś e, doświadczenia z trawami i tu zwracam się z prośbą do krowiarzy i wiecie, w jaki sposób, y, jaką mieszankę posiać, żeby ona była jak najbardziej y, treściwa i o największych walorach dla Was, to dajcie znać w komentarzach, bo to będzie dla mnie ciekawa wskazówka, jakie nasiona zamówić. Dziękuję za uwagę. Następny film, jaki będzie, to będzie o wizycie w Omanie, dzięki firmie, która, no, dzięki sobie, bo ja zapłaciłem za tą wycieczkę. To jest tak, że oni dają te punkty, ale no, musisz jakby być lojalnym klientem, wtedy te punkty się zbierają w odpowiedniej ilości. No nie jestem, nie potrafię robić vlogów podróżniczych. Nagrałem to, co umiałem, to, co uważałem za stosowne. Nie byłem na kilku wycieczkach, no na tych wycieczkach w tym Omanie to można jeszcze zwiedzić kanion i pustynię. Pustynię widziałem kilka, więc mnie nie ciągnęło. Kanion miałem małe dziecko, więc też średnio maszerując godzinę w trzydziestostopniowym upale. Ale zapraszam do oglądnięcia. Jest też reportaż o hotelu, którego nie polecam albo nie polecam. Sami musicie wyciągnąć wnioski. Jednemu się podoba, drugiemu się nie podoba. Pozdro, klikamy, polubiamy i tak dalej, i tak dalej. Nara.